Hej, witajcie, jestem Alfie, a ze mną jest dzisiaj Kampi i Kampi ukradł komuś płotki.
Siemanko! Cześć!
Nie wiem komu, bo ja wszystkiego wiem <laughs> któremu.
Villagerowi. Wszystkim.
Czesiowi czy Wiesiowi?
Wiesiowi.
Wiesiowi? Wiesio będzie smutny.
Nie no dobra, wszystkim. Wszystkie możliwe zarąbałem płotki i mam ich 32.
Konewki.
Dlatego jeśli takich identycznych wysp nie będzie 32, to dzwońcie do mnie. Przyjdę i rozpierdolę. Przepraszam. Wytnie się? Czy nie? Dobra.
Myślę, że powinno. A jeśli nie, to wstawimy jakiś dźwięk.
Dobra.
Jak cicho przeklniesz, to będzie, wiesz co?
Co?
Patrz, coś takiego będzie, o. No spróbuj cicho. Czekaj. Spróbuj. No. Słyszysz wyciszenie. Tak. Czy mogę tutaj panu podpierniczyć lawę? Nie żartuję.
Podpiernicz lawę.
A mogę tutaj wszystko mimo wszystko podpierniczyć?
Mhm. A to czym trafi?
O, tak, ogołocimy teraz wioskę. Tak, teraz ogołacamy wioskę ze wszystkiego. Niech zostanie puste wnętrze, puste okna, puste wszystko.
Czym okna wypadają? Cheatowaniem, tak?
Efiki.
No. Czyli cheatowaniem.
Nie, można zrobić enchant. Tylko musisz iść do jakiejś kurcze... Chyba, albo wiesz, że chyba nożycami?
Nie, no, że to mi to liści.
Domin, przecież my o 6:30 do kościoła, zapomnieliśmy.
O Boże. Czekajcie chwilę.
Za pół godziny do kościoła musimy iść.
Za pół godziny?
Tak, o 6:30.
Dobra, to...
Nie
Pół do szóstej.
Jest 6. Na 6:30, my musimy za 20 minut wyjść.
Dobra, to za 20 minut wychodzę.
A to ja może będę musiał iść do domu? Czy co?
Nie, będziesz mógł sobie grać.
Dobra.
Kampiego tam zostawimy samego.
Może ja nagram sobie sam odcinek, co?
Tak, tylko to będzie bez żadnego sensu, bo ja nie dam rady ci tego w żaden sposób teraz przesłać. I to będzie bez sensu, żeby na moim kanale był odcinek tylko z tobą. No to będzie trochę bez sensu.
Nie.
Kurczę. Dzwony. Dzwony nam przypomniały.
No.
Dobrze, bo jakbym nie poszedł, to bym się chyba udusił.
Czemu?
Bo bym musiał iść jeszcze za miesiąc, dlatego skończę akurat przed wakacjami. A to jest tylko raz w miesiącu.
A też będziesz zostawał na mszy, czy tak jak wtedy?
Chyba tak jak wtedy.
Dobrze.
Ale już pusto. O! Czesio wszedł i przypomniał mi, żebym zniszczył drzwi.
Biedny Czesiu.
<laughs> Czesiu, jak mogłem? No widzisz, bo ja nie wiem, jak mogłem. No, mogłem. Mogę im ogołocić pojemniczek z lawą, mamy kraty, mamy kraty.
No to dobrze. <laughs> Usłyszałeś coś, bo ja nie.
Dyryn, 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 dyryn.
Światłość. Tą światłość może postawimy gdzieś indziej, na przykład tutaj. O, to nam mi się przyda, to mi się przyda, panowie. I panie.
Konti, kochasz widzów?
A ty?
<laughs> Pierwszy zadałem pytanie. I nie odpowiem na nie pierwszy, rozumiesz chyba?
Nie.
Nie?
Nie.
I dobrze, bo mogłoby to świadczyć o tym, że jesteś nie powiem kim. To uciekam, to jeszcze opustoszę kilka domków, rozwalam pojemniczek z lawą i uciekam. <laughs> Uuu, villagerowie nie mają już wody.
Nie mają?
Opuszczona studnia.
A to ty im tak ten zarąbałeś, czy to oni po prostu tak mieli?
Ja im zarąbałem. Ale teraz dobrze, już wypuszczamy lawę. Nie, czy o niczym nie zapomniałem.
Prawie zginąłem.
Dobra, puszczam lawę.
Prawie zginąłem!
Jak to prawie.
No, połowę życia mi zostało, spadłem z naszej góry.
O kurde.
Patrz, gdzie jestem, ja nie wiem, gdzie jestem. Nawet widzowie nic nie widzą na moim ekranie. Chyba.
Nie widzą.
Dobra, ale w ogóle spadłem z góry, ty to sobie potem obejrzyj.
To bardzo dobrze.
Ja nie wiem, jak ja cudem żyłem. 3 serduszka mi zostały. Po co ci dwa piecyki?
O kurde. Pan Creeps.
A, masz rację.
Pan Creeps!
Jak będziesz szedł, to będzie ładnie wyglądało. Przygotuj się na to. Nasza góra.
O, ho.
Ładnie?
I zombie atakuje. O kurcze, o kurcze. Zombie główku odwal się. La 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 hej. Po co mi to mięso, hej, mięso, hej, mięso, hej. Przecież mi to niepotrzebne. No i szkielet jest. Kamerka nam padła.
Tutaj poprawię.
Au.
6 minut.
Au. No nie, gin, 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 gnojku! 2,5 serduszka.
2,5?
I nie regeneruje mi się życie.
No spadłem drugi raz i znowu prawie zginąłem.
Ile masz?
Jedno serduszko.
O kurczę, a ja mi się nie regeneruje już. Ja dojdę do domu, to będzie święto.
Wiem, właśnie chciałem to dokończyć i spadłem za drugim razem. Tylko napraw to po sobie, okej, bo ja już
To ja tam się w ogóle da do środka wejść?
Da się.
A ja...
Co ty robisz? Napraw to potem.
A da się w ogóle tutaj wejść?
Jak? Na górę?
Tak. Aha, bo ty to tylko budowałeś drewnem.
Tak.
To dobrze.
Czemu ty takie coś zrobiłeś?
Nie mam. Nic tu nie było, nigdy się nic nie działo. Kto widział coś ktoś w ogóle? Ja nic. <clears throat> Ciekawe, czy nasza wioska ukochana już zalała się lawą. Jak myślisz?
Nie wiem.
Widać ją stąd, czy za wysoko? Ej, zróbmy jakąś wieżę obserwacyjną. Co ja pójdę wykopać kobla? Aleluja, aleluja, aleluja. Ja muszę zjeść, cholera. Od tego zacznijmy. Proszę cię, nie zepchnij mnie.
Co ty zrobiłeś?
Ej, naprawdę nie mamy ani trochę jedzenia? O, mamy. Tylko nie mamy czym przepalić. Akurat na mój głód. Wow. Idę po trochę drewna i kobel. Tylko może najpierw zregeneruję. Zrób drzwi, bo przydadzą się.
To chyba wiadomo.
Mogę pożyczyć sobie schopków, które sam narąbałem?
Tak.
Dziękuję.
Tu będzie podziemne pomieszczenie. Ej, rzuć mi trochę drabinków. Tutaj.
Drabinków?
Tak.
Skąd ja mam to mieć? Ja nie mam drabinek.
Nie ma? To rzuć mi.
No i co mam ci rzucić?
No drabinki.
No tak, 3? Wystarczą?
Nie. Ale daj.
Powinny starczyć. Jak mądrze to wykorzystasz, to starczy.
Na razie. To.
Starczy. Mądrze wykorzystałeś, więc...
Jeszcze dwie potrzebne. Jeszcze dwie potrzebne.
Dobra, ja idę na chwilę na górę. Wiesz co? Zrąbię trochę drewna, które jest dopiero tam. Ja pierdzielę. Pierniczę, co to jest? Zero drzew.
I tu właśnie taka chatka tam będzie z craftingiem, a tu będzie takie na dole taki cały dom nasz.
Chatka pucha. Idę, idę na ekspić się. Idę więc na ekspić się.
Dlatego właśnie ja to sobie inaczej wyobrażałem, że tutaj to będą, wiesz, tylko jakieś takie dziwne, na przykład crafting, skrzynka i piecyk, a
Ty! Zombie trzyma dirta. A nie, wydawało mi się. Fuck!
wytnie się.
Co?
Znaczy ten, książkę wcześniej.
Ale gdzie? Kiedy?
No powiedziałeś ten, przekleństwo na ty.
Fuk?
Mhm.
Wiesz, że to nie jest przekleństwo.
Ty.
To fuk? Nie ma nawet takiego słowa. No ale to jest chyba różnica.
No nie, ty powiedziałeś ten, to drugie.
Nie, powiedziałem fuk. A mogłem do tego na przykład dodać, nie wiem, B. I by było już...
Kompletnie bez.
No właśnie, i tak jest bez sensu, także. Ja expić chcę. O! Będę teraz ostro expić, bo zombiaki się palą. Mój exp nie będzie zjarany. Zdobyłem exp. Trzeci level.
Bardzo ładnie.
Dziękuję. Bye. Bye.
O, zrobiłeś tutaj na górę, to bardzo pomysłowe.
No i tutaj jeszcze by się jakąś taką małą, nawet dwu-, czterokratkową platformę dobudowało. I byłoby dobrze. No,
Tutaj tak byśmy zrobili ten.
No więc dobrze, tutaj bijemy świnkę, świnko, świnko, wracaj, nie wściekaj mnie.
Tu się przyda właśnie hop.
Hopsa.
Tu się właśnie przydadzą płotki ukradzione.
Właśnie, ja mam zobaczyć podobno ten stan tej wioski.
Tak.
Teraz idziemy.
Idziemy? Dobra.
Za chwilę.
Obra.
Gdzie jest ten? A muszę to mogę tutaj zostać.
Kampi.
I co tam?
O Boże, dobra, wytnie się.
Ale co my mamy wycinać?
Bo twoja babcia powiedziała ten.
O, żelazo!
Tak? Tylko ty tam nie spadnij.
Łe tam.
Żelazo tam spadnie, dlatego i tak będziesz musiał tam zeskoczyć.
Mam strzałę, szkoda, że nie mam łuku. Tururu tu, tururu tu, tururu tu, tururu. Hop.
Ej, weź, jak ty jesteś w tej wiosce, czy nie?
Nie wiem, nie wiem, gdzie jestem.
Przydałby się wungiel.
U, więcej tu tego żelaza. Nawet, nawet. Całkiem okej. Żwirek mi spadnie.
Bardzo ładnie to wygląda ten nasz domek, powiem ci.
Daj mi telefon, bo Lech będzie do mnie dzwonił.
Kończymy. No, dobra, czyli mamy to żelazo. I ile go mamy? Fantastycznie, 3. 3 sztuki. A nie, nawet może być. 5, 5, 5 żelaza. Już na miecz sobie to przeznaczę. Na pewno 2. Jesteś w naszym pięknym klocku.
Tak. To nie jest klocek, to już bardzo mało wygląda jak klocek.
No.
Mój przeze mnie zaprojektowany to nie jest klocek.
No.
Idę! A ja! Walczymy! O, kolejna strzał. Boom, headshot. Lag. Lag. Ojej.
Ojejzu?
No.
Bardzo ładne słowo. No też nie wiem, co znaczące, ale...
Ty nie wiesz? Ty największy kurczę chrześcijanin świata?
Oj... Oj, oj Jozo? Nie wiem, co to jest.
O Jezu.
No oj Jozo powiedziałeś.
O jodo! O jodo, to jest nowe słowo. Na jedną kratkę nie działa to? No co? Ty zapomniałeś za dużo Minecrafta na komputer.
O Boże.
Hello!
O Boże.
O Boże, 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 o Boże.
Ja tu zrobię na... A na dwie działa?
Mieszkasz w oborze. <laughs> O Boże, mieszkasz w oborze.
Ej, skocz tu do mnie.
Tak, gdzie skoczyć?
Tutaj, do mnie.
Już idę, czekaj.
Jak będziesz miał ten, to nawet jak nie trafisz tutaj do mnie, tutaj o.
Przepalę żelazo. Ile trwa ten już? 16 minut, no świetnie. Nie chce mi się, naprawdę, nie chce mi się go obrabiać. No! Starcz, błagam cię, głupi patyku! No. Nienawidzę patyków. Od dzisiaj mówię, znaczy te niektóre lubię. Te, które przepalają. Dawaj! Jest! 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 Jeszcze zyskamy. Dobrze.
Zobacz, czy trafisz tutaj.
Boom! Headshot, ja mam drugi teraz.
Zobacz, czy do mnie tutaj trafisz. Chodź.
Moja noga dziś odpadła. Jaka rzecz mała.
Czekaj, czekaj. Nie, nie tutaj, nie tutaj.
To creeper był tam, oj, co się dzieje? Nie. It's my life. It's my life. O, widzę cię.
O, i właśnie do tego zbiorniczka masz trafić.
Widzę Kampiego, widzę Kampiego, jest głupiego.
Czy da się to zrobić?
Kampiego, tego takiego Kampiego. No wiecie jakiego Kampiego? No tego takiego Kampiego.
Nie, nie stąd! Boże, bardziej w prawo. Bardziej o stąd właśnie.
Nie da się trafić.
Wygrałem.
Boże, nie umiesz. Ja ci pokażę to skąd.
Witam. No tak, tylko że patrz, ty skoczysz sobie o stąd, a ja twoim zdaniem miałem skakać, uwaga, ja ci zaraz pokażę.
Ale nie, bo ty mi nie chciałeś posłuchać, ja ci chciałem powiedzieć skąd. Pochodź. I zaznaczę to lepiej jakimś klockiem. Ała. O stąd. Nie, czekaj, nie stąd. Gdzie? Skąd ja skakałem? Co to jest?
One? Kampi, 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 chodź tutaj.
Ja?
Pożegnamy się. To w następnym odcinku Kampi skoczy do wody.
Interesujące.
Trzymajcie się. Na razie. Pa, pa.